Cześć, witajcie na kanale, z tej strony Magda. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym wykonamy wspólnie czekoladownik w stylu vintage. Mam tutaj przygotowaną gotową bazę na czekoladownik w kolorze kraft i korzystam z kolekcji z Craft O'Clocka, kolekcji bazowej. Jest to biało-beżowy nastrój. No i pierwsze co to oczywiście dobór papierów. Chciałam te papiery dobrać tak, żeby stworzyć lekki kontrast. Teraz docinam je na wymiar, tak żeby zostały mi wokół ramki. I oczywiście co kawałek to będzie krótszy i mniejszy. Początek to taka najbardziej żmudna praca, kiedy trzeba właśnie wybrać papiery, dociąć i przykleić. Ja zawsze mam problem z doborem papierów. Od razu sobie tutaj ym, docinam też na stronę wewnętrzną, ponieważ mój czekoladownik będzie oklejony w środku i na zewnątrz. Ym, pomijam ym, oklejenie grubości czekoladownika. To jest taki wąski pasek. Można to oklejać, ale nie trzeba. W tym przypadku ja akurat zdecydowałam się, że zostaje nieoklejony. Od razu sobie szykuję również na wnętrze czekoladownika, na tą kieszonkę, papier. I tutaj sobie zostają dwa takie małe skrawki, one potem mi się przydadzą. Żeby nadać temu czekoladownikowi taki styl vintage, wszystko tuszuję. Tutaj mam Distress Ink w kolorze Tea Dye. To jest taki herbaciany kolor. I tutaj też tuszuję brzegi czekoladownika i łączenia, ponieważ mój papier nie będzie przyklejony do samego końca, więc żeby ta praca była spójna, to tuszuję również czekoladownik. W ogóle uważam, że tuszowanie to jest taka fajna sprawa, zamknięcie pracy w całość. Przyklejam sobie papier, który ma być w środku i odwracam ten czekoladownik na drugą stronę. Będę pracować teraz nad okładką. Kieszonkę też sobie od razu tuszuję, jak widzicie boki również, ponieważ tutaj boków też nie oklejam.
Taką oklejoną kieszonkę przyklejam i zostawiam na sam koniec. Będę pracowała na płaskim na początku czekoladowniku, ponieważ będzie łatwiej. Jak widzicie, tutaj używam narzędzia do postarzania, żeby postrzępić brzegi kartek. Natomiast jeżeli nie macie takiego narzędzia, to można śmiało zrobić to nożyczkami. I tutaj wszystkie warstwy sobie delikatnie szarpię. Trochę się z tego brudzi, ale efekt jest fajny. I jeszcze troszkę poprawiam tuszem, ponieważ przy szarpaniu wyszły mi białe mm, elementy, białe miejsca. A ja nie chcę tak dużo białego na, na tej pracy, ponieważ chcę, żeby przypominała pracę vintage. I teraz sobie oklejam, ale zanim to zrobię, to przypomniało mi się, że nie zamontowałam um, zapięcia tego czekoladownika. Ten papier kraftowy jest dość sztywny, więc jeżeli bym nie zrobiła takiego zapięcia, to on by się otwierał, a ja bym chciała, żeby jednak tworzył taki e, ładnie zamknięty projekt. Wstążkę Old Fashion przyklejam na taśmę dwustronną i jak widzicie tutaj y, przyklejam nie do samego końca, tak żeby móc sobie te brzegi jeszcze powywijać i postrzępić troszeczkę. Więc tego kleju automatycznie też nie nakładam pod sam brzeg. To mi ułatwi właśnie wyginanie. Tu jeszcze też dotuszuję, żeby nie było białego widać. No i teraz układam warstwę. Tą drugą postanowiłam troszkę podrzeć. Warstwy nie będą ułożone mm, równo. Chcę, żeby był taki trochę bałagan na tej pracy, ale taki bałagan kontrolowany. Tutaj sobie dół też urywam i za każdym razem muszę oczywiście poprawić to tuszowanie. I z paseczków, które mi zostały, jeszcze sobie postanowiłam dołożyć jeden element. Robię to warstwowo, więc używam tutaj taśmy trzy D. Tą taśmę dodatkowo sobie jeszcze potraktuję klejem. I drugą warstwę również chcę zbudować taki mm, lekko przestrzenny. Ta taśma ma jeden milimetr, więc ona nie zrobi nam bardzo dużej mm, różnicy, dużego poziomu. Nie wiem, czy tak się mówi, dużego poziomu. Nie będzie bardzo w górę, <laughs> bardzo puszyście. I tutaj teraz możecie zauważyć, że wzięłam maskę z Agaterii i pastę z Pentartu. To jest lekka pasta modelująca, uwielbiam ją.
Już jest resztka, ale jeszcze wygrzebuję co się da. I na ten prawie że ostatni panel naklej, nie nakleiłam, tylko nałożyłam tą pastę. I teraz naklejam właśnie ten ostatni paseczek. Tej pasty, tego wzoru przez maskę w ostatecznym, że tak powiem, finalnym, gotowym produkcie będzie mało widać, no ale tak się tworzy kompozycje przestrzenne, tak się tworzy kompozycje mediowe. Dodajemy, zakrywamy, znowu dodajemy. Tutaj zauważcie, że z tych paseczków, które mi zostały, ja dziurkaczem sobie zrobiłam taką koronkę, dlatego żeby dodać jeszcze jakichś elementów. I tutaj już sięgnęłam po tusz vintage, dlatego że jak potuszowałam tym tea dye, to już mi się zrobiło trochę za bardzo mdło. Chciałam, żeby był inny odcień. I to normalnie na klej wciskam pod paseczki. Pod ten paseczek dodatkowo jeszcze dołożę troszkę koronki. Lubię w stylu vintage koronki, więc i tutaj musiała się ona znaleźć. Te koronki, te paseczki też będą po części zakryte, no ale ym, zawsze to fajnie wygląda, jak nawet gdzieś po troszku wystaje. To nam buduje właśnie całą y, kompozycję. No i teraz kwiatuszki. Y, będę budować y, kompozycję z kwiatków. I tutaj użyję kwiatków tych brązowych, to zrobiłam je sama. Normalnie barwiłam papier tuszami Distress. Natomiast te małe różyczki są z Joya, możecie je znaleźć w sklepie. I tutaj używam dodatków też z Craft O'Clocka, to są dodatki takie ekstrasy do wycinania vintage. Bardzo lubię na dół kompozycji dać jakieś papierowe elementy, które później fajnie gdzieniegdzie wystają. I je też umieszczam właśnie na podniesieniu. Cały czas pniemy się po troszku w górę, żeby było przestrzennie. Oczywiście te elementy też tuszuję. Tuszuję tutaj wszystkie elementy, dlatego że po prostu ten biały kolor mi nie pasuje do stylu vintage, a chcę, żeby praca była spójna. I głównym elementem centralnym takiej kompozycji będą właśnie te większe kwiatuszki. I wokół zbudujemy kompozycję z mniejszych kwiatków, z liści. Daję tutaj takie ciemnozielone te różyczki, yy, dlatego że by przełamać troszeczkę, lubię czasami w pracy zaakcentować yy, Coś innym kolorem po prostu, żeby nie było tak mdło. I tutaj widzicie też, że tuszuję wszystkie listki, które będę dodawać i rozbudowuję moją kompozycję. Ja zazwyczaj właśnie tak buduję kompozycję, że daję coś na spód, potem główne elementy i wokół tego rozbudowuję. Po prostu wyciągam tą kompozycję, uzupełniam miejsca, które mi gdzieś nie pasują, gdzie powstały jakieś luki. I tak właśnie robię tutaj. Dodałam te różyczki i zapycham listkami. Ten czekoladownik będzie uniwersalny, nie dawałam żadnego napisu, naprawdę można go wykorzystać no, do każdej okazji. Więc możecie sobie go sami jeszcze, jakbyście tworzyli, oczywiście spersonalizować. Tutaj jeszcze dodaję listki z basiców do wycięcia, z listków do wycięcia z kolekcji Basic, bo lubię, jak są w kompozycji różne elementy. Teraz sięgnęłam po biały sznurek, zrobię dwie kokardki z tego sznurka i wkleję jedną na drugą, tak żeby było no bardziej puszyście, <laughs> żeby było więcej, żeby się działo więcej. I takie sznureczki też fajnie nam właśnie ym, zajmują miejsce, gdzieś czegoś nam brakuje. Tutaj jeszcze mam takie korzonki w ciemnej zieleni. Ponieważ dałam ciemnozielone różyczki, to chciałam właśnie jeszcze troszeczkę to podkreślić. I dodaję w dosłownie chyba trzech miejscach te korzonki. Patrzę, czy jeszcze coś tutaj możemy zrobić w tym czekoladowniku. I zdecydowałam się na kuleczki trzy D. To pierwszy nakładam taki proszek trzy D. To są bardzo drobniutkie kuleczki i nakładam je dosłownie wszędzie, gdzieś w dziurki, na kwiatki, tak żeby właśnie zapełnić kompozycję. Używam do tego Heavy Body Gel.
Bardzo lubię dodawać te kuleczki. I tutaj pomieszam je z kulkami w większym rozmiarze. Uważam, że też to fajnie wygląda. Można oczywiście dać jeden rozmiar kuleczek jak najbardziej, ale fajnie to też wygląda, jak pomieszamy wielkości. I też gdzie tam jeszcze, wiecie, to jest takie niekontrolowane. Wszystko zależy, jak wyjdzie kompozycja i gdzie widzimy, gdzie by się mogły zmieścić. Teraz postanowiłam jeszcze pochlapać to wszystko czarnym gesso. I chlapię i przód, i tył, i środek tego czekoladownika, ponieważ środek nie jest taki postrzępiony, tylko przyklejony na gładko, żeby się fajnie zamykał, a chcę, żeby nie odstawał za bardzo od ym, całości. I też kieszonkę sobie tutaj pochlapię. Y, mogę też właśnie więcej pochlapać na tych łączeniach, gdzie nie ma papieru, lekko podsuszę. No i praktycznie praca jest już gotowa. Teraz przyszła pora na wklejenie kieszonki. Robię to na sam koniec, dlatego że tak jak widzieliście na rozłożonym czekoladowniku jest po prostu łatwiej pracować, kiedy on jest płaski, kiedy nic nam nie e, przeszkadza. I tutaj mi się rozmazała jedna, y, jedno chlapnięcie i pomyślałam początkowo, że tak zostawię, ale no, nie dawało mi to spokoju. Więc przykleję tą y, kieszonkę i na tą kieszonkę jeszcze w tym miejscu, gdzie mm, roztarła mi się ta kropeczka, nakleję element do wycięcia. Też właśnie z tej kolekcji vintage. I czekoladownik y, tak naprawdę y, gotowy. Tutaj właśnie wybieram element i ten element też potuszuję, żeby pasował do całości i przykleję go na płasko normalnie na kieszonkę. Mam nadzieję, że taka inspiracja Wam się spodobała, że będziecie chcieli zrobić swoje czekoladowniki. Jeżeli tak, to koniecznie się tym pochwalcie i zapraszam Was do komentowania tego filmu. Do zobaczenia, kochani.